Hello. Gramy in Paint Fra. Fra, idziemy. No nie, nie chcę znaleźć wyjście normalnie. No nie, długi korytarz. Nie, nie, nie. Coś mi burczy tu. I tam coś idzie? Nie. Dobra, to jest za ciemno. Mam taką grę jedną. Yy, ogólnie odblokuję. Jednak nie odblokuję. A nie, bo tu pisze wszystko, żeby odblokować. You can coś tam, coś tam. Dobra, mogę. No nie, fuck. Hello. Ej, cześć! Na YouTube, nie? Co jest? Bo ja tak... Kur... Co to za gówno?
Gówniany Piotrek szmata pierdol.
Debilu! Co się stało?
No kurde, no szłem se do ciebie, a on tak. I mówi, gdzie idziesz? A do Oliwki. On tak. Uuu, bo ją kochasz. A ja powiedziałem tak. A ty kochasz Sofię i byłaś z nią w łóżku. Eee. A on tak. No to dzwonię do, ca- do całej klasy i mówię, że, że, że ty ją kochasz.
No nawet jest. Ej, typek tu latał przed chwilą.
Jaki?
Ten. No lata.
Aha.
A nie, bo on ma chmurkę, to nie, na chmurkę to może. Uważam. A w ogóle mam emotkę taką, o taką kupiłam za pięćdziesiąt robuxów. Fajna jest. No co za mną chodzi, debilu jeden. Dobra, nagrywam normalny film. Na YouTube. Oh my god. Nie, mam pomysł. Normalnie. Spierdalaj. Precz, demonie!
Mm, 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 mm. Nie. Co jest? On tu jest? Japagasti. Widać to? Jest, Japagasti. Ej, on, mam nadzieję, że on to zrozumiał, nie? Oh my god, kaczki. Lubię kaczuszki. Byłam u Weroniki, nie? Jej mama tak się darła. Idziesz.
Weroniki Rowińskiej?
No i ja byłam u niej. <laughs> I się darł tak. Dobra, mam nadzieję, że widzicie wszystko.
Ile masz pozycji?
Miejsce dla, król dla królowej. Nie wiem, chyba jeden. A ty co się patrzysz, ty cały czas jesteś? Ej, nie ma tego na czacie! Patrz, on napisał mu haha i tego nie ma na czacie. Ej, to może jakiś bot? Nie. Dobra. Możemy za... Ej, gramy zaraz w Dress to Impress? No nie, kolejny! Idź do brata. Patrz, brat na ciebie czeka. O hej, maleńki.
Ja nie, ja nie, ja nie gram w Dress to Impress. Bo kurde, to
Eee, nie tylko. Dobra, idę na inną grę, bo to jest za bardzo nudno. Jaką grę polecasz straszną?
Dobra.
Oprócz Doorsów, poczekaj. Hard Obby, to jest coś dla mnie. To jest zbudowane inaczej. <laughs> Zbudowane inaczej tylko. Mm, katastrofalnie. Ja jestem na tym, że coś tam.
S.
Jestem na S? Tak. Przecież to nie jest zielony, to nie ściągnie. O, włosy trochę długie.
Trochę.
Trochę.
Przyjdzie.
Ej, a gra ze mną zaraz?
Ale na kompie kolejnym.
Nie, tu. Znaczy ty na telefonie.
A zamieniamy się. Po jednej z tym.
No możemy.
Po jednej śmierci. Jak zginiesz, to mi daje.
Okej. Uwaga, no małe tak by za mnie. No nie. Jaki poziom jesteś? Pomidor. Jakiś Nika jakaś. Zapytaję, jaki poziom jesteś. No nie poziom. Uważaj, nie urze.
Idziemy prosto. To może was trochę znudzić. Czekajcie. Dobra, nie będę tak spamić, lecimy. To już nie jest easy, jak widzę. To jest... No jakbym nie wiedziała. Drab... Po co są drabinki? Wytłumaczcie mi, po co są drabinki. Bo ludzie tutaj chyba nie rozumieją. Mm, wiem, że to was trochę nudzi. Dlatego możemy zaraz zagrać w Brock Popper. Znaczy Brock Tower. Ja lubię grę Brock Tower. Kur... A. Aj, nie. Dobra, to przez ten czas my przejdziemy sobie. <laughs> Co za debil. Nie. A. Jest na średnim S. To nie wygląda. To wygląda jeszcze moim zdaniem... Kur... To wygląda jeszcze moim zdaniem na S. Więc no, tutaj się nie spodziewałam, że będzie przecinek. Więc no. Więc proszę mnie nie obwiniać za to, okej? Mogę zrobić live'a, ale tylko jeżeli wy chcecie. No bo jakby zrobię tego live'a. Znaczy ja chciałam zrobić live'a, ale powiedzieli mi, że zatrzymano mi transmisję na żywo, bo coś tam, coś tam, bla, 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 i że nie mam po prostu, nie mam po prostu uprawnień. No nie wierzę, że nie mam po prostu uprawnień do robienia live'a, czy coś takiego, nie? Bo to ja coś.
Akurat o was mowa. YouTube. Nie! Ej, robimy... A nie, to tak nie działa u mnie. Nie, ja nie jestem prograczem. Ej, Szymon! Czekajcie chwilę. Brock Tower. Co tu jest takiego? To jest ta Brock Tower? Co? Szymon! Ten co latał. No ty chuj. Ej, bo miałam przez chwilę tutaj... Czekajcie. Ej, ja mam pomysł chamski. Ale pomysł. Szymon, gramy teraz w Brock Tower, okej?
Dobra.
Bo ta to była jakaś nudna strasznie. No suń dupę gruba. <laughs> Co za debil. Oj, przepraszam. Tą bajkę pewnie, y, to coś o Robloxie pewnie zazwyczaj będą oglądać dzieci, jak myślisz?
Nie.
A byłeś wcześniej? No nie pchaj się, grubasie walony. No nie pchaj się! Patrz to. Ja im to zagrodzę. Taka beka. A! Spadłem. Beka sama spadła. Ej, to na pewno jest dobre Brock Tower, bo chyba nie.
Jak spadnie to lepiej.
No wiem. To chyba nie jest to Brock Tower, to ja chyba wyszłam na jakąś podróbę. Jezu, spadłabym. Ej, patrzcie, jak mało my przeszliśmy. No nie pchaj się, grubasko. Mało przeszliśmy, ale pewnie będzie lepiej. Jak myślicie? Ej, Szymon, ty jak myślisz, będzie lepiej?
No będzie.
No jest Skibidi. No nie, to sto na odcinek zazwyczaj spadam. Gdzie ty?
O nie. No debilko! Wkurzają mnie te osoby. Przez nią by, bym spadła. Szczerze mówiąc. Nara. Karma, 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 karma. Co ja gadam? Jaka karma? What? Łe, ej, tu są już grube te trzysta sześćdziesiąt. Ten kasty spadł. Jak mi się wepchniesz na ryj, pożałujesz.
To pożałuję.
A nie, dobra, dobra, to o, my już jesteśmy dalej od nich. Ej, bo to dzieci będą oglądać, nie możemy tak mówić.
Dawaj, teraz ja.
No jak... Ej, a u ciebie się może da live'a robić. Pokaż.
Ja nie robię.
Jeszcze raz zagraj. Tu masz, tu masz, kliknij, to klik, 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 klik.
Czemu mam kliknąć? Wieża Bruk dwa. Co ja robię, kurde? Ja muszę wchodzić, a nie.
Uważaj. Tędy zawsze, tu masz drabinkę, taką niewidzialną. Czekaj, grajmy w co innego.
Dobra.
Nie wierzę. Dobra, ustaw ten telefon. Bo ty tak ciśnie. O nie.
Ja pierdzielę, ale mi ten telefon przeszkadza.
Przeżyjesz.
Nie, nie przeżyję. Weź mi to. Weź to połóż, wiesz gdzie tu.
Czekaj.
Ale żeby nie, żeby nie było mi widać, kurde.
Nie, czyli będzie jeszcze.
Jeszcze raz.
Nie! Teraz ja. No dobra, ostatni raz.
Jeszcze raz.
On jeszcze minie. Dobra, sorry, że tak nie... Nie rejdżuj się! Kastracie. Ui, ui. Dobra, dawaj, bombardier, teraz ja. Odejdź, nie wal w tą myszkę, bo tu dzieci będą oglądać.
No.
Dobra, patrzcie. To ja też mam dwa... To ja też mogę przejść sobie to dwa razy. Czekaj. Bombardier.
Ja mam pięć subskrypcji. Haha.
No a ja mam osiemset ileś. Haha.
Ja pier...
No co? Opłaca się. Dla mnie. Nie dzwoń do mnie, mała, bo na mnie działaj, choć bardzo to za mało się starałeś. Już więcej nie rób dramy. Nigdy się nie spotkamy. Proszę cię, dziewczyno, nie baw się już uczuciami. No nie, no i moja ulubiona skibidi bidi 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 bidi.
Co? No dawaj.
Mam jeszcze jedną próbę.
Do mnie.
Bo ty grałeś dużo. W Brock Tower grałeś chyba trzy próby. Albo cztery.
To ma albo cztery. Okej?
Dobra.
Dwa albo cztery próby.
Lecimy z subscriber. To... No. No to co? No to nic.
Ale ty widzisz na YouTube'a?
No.
Ja to dam like.
I...
I napiszę komentarz X D.
Czekaj, bo to będzie cały film, to nie będzie short. To będzie cały film.
No wiem. Tymczasem y, ten milion y, ten obserwujących. Albo tysiąc.
Nie no, tysiąc nie, pewnie nie dobijemy tysiąca, ale jeżeli chcecie, to możecie się postarać. Dobra, no to my już kończymy z Szymonem ten filmik i może jeszcze coś nagramy. Pa!